Winter is coming.
Sorry, mamy taki klimat, no niestety.
Kiedy święty Mikołaj nie zajmuje się roznoszeniem prezentów, pisze książki i podpisuje się jako George R R Martin. Jego największym hitem jest seria Pieśni Lodu i Ognia, na podstawie której powstał serial Gra o Tron, czyli mega telewizyjny hit, który oglądają wszyscy, choć nie wszyscy rozumieją, kto jest z kim i przeciwko komu. Dla tych widzów, co nie nadążają za fabułą, H B O przygotowało całą masę seksu i przemocy, na które można sobie popatrzeć. Głównym bohaterem jest Ned Stark, którego w serialu gra Boromir. Eddard, który do tej pory był odpowiedzialny za północ, dostał propozycję nowej roboty jako namiestnik króla Roberta Baratheona. Mimo że poprzedni namiestnik zginął w tajemniczych okolicznościach, Boromir bierze tę posadę, bo zdaje sobie sprawę, jak dobrze będzie to wyglądało w C V. Eddard to krystalicznie dobry i honorowy bohater. Jego jedyną plamą w życiorysie jest syn z nieprawego łoża Jon, którego przygarnął i mimo fochów żony wychował z resztą swego potomstwa. W Westeros jest przyjęta taka zasada, aby mieć swoje zawołanie, dewizę definiującą postawę. Oto kilka przykładowych zawołań.
We do not sow.
We do not sow. We are ironborn.
Wilk na mikrofonie, w głowie się nie mieści. Jebać leszczy, z lamusami się nie pieścić. Nie ma czasu, głupot nie chcę pieprzyć.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jestem hardkorem. Wszedłem!
Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków i innych danin publicznych.
Dewiza Neda i jego rodziny brzmi:
Winter is coming.
Skąd wniosek, że gość ma większe powołanie do bycia pogodynką niż bycia namiestnikiem? Cersei to piękna królowa siedmiu królestw. Nie jara ją specjalnie mąż, ale za to jest bardzo gościnna w kroku dla swojego brata, który jest najładniejszy w całej obsadzie. Nawet jeśli oglądasz Grę o Tron w słabej jakości, to Jaime Lannister jest mega śliczny. Chociaż niezbyt lubiany. Koleś ma mocno straną opinię za to, że zabił poprzedniego króla, którego obiecał bronić. Poprzedni król był właściwie chorym psycholem, więc w sumie jego śmierć wyszła wszystkim na dobre, Ale Jaime został wzgardzony przez tłum za złamanie swych ślubów. Ogólnie rodzina Lannisterów robi na nas słabe pierwsze wrażenie. Głowa rodziny, surowy i patetyczny Tywin, napalona na swojego brata królowa, będącego wiarołomcą i królobójcą, ale jest Tyrion, trzeci z rodzeństwa, którego dla odmiany fani kochają. Serio, ulubieniec wszystkich. Brzydki, cyniczny karzeł z kapitalnymi dowcipami i ponadprzeciętnym ilorazem inteligencji. Jest najsympatyczniejszym członkiem rodziny Lannisterów. Wiele osób śledzi tę historię tylko dla tej postaci. O bękarcie Johnie już wspomniałem. Chłopak jest pamiątką, którą przywiózł sobie z wyprawy na wojnę Eddard. Gdy jego ojciec został namiestnikiem, Jon postanowił przyłączyć się do Nocnej Straży, czyli jednostki militarnej, która obstawia ogromny mur, za którym żyją dzicy ludzie i okropieństwa, które w początkowym etapie opowieści wszyscy bagatelizują. Kiedy przyłączysz się do Nocnej Straży, zrzekasz się majątku, całej przeszłości i przysięgasz, że już nigdy nie zaliczysz laski. Członkowie Nocnej Straży oszczędzają na proszku do prania i noszą się wyłącznie w czarnych kreacjach. Jednym z prawych synów Neda jest Bran, chłopak marzący o byciu rycerzem. Niestety zgubiło go dojrzewanie. Gdyby ten dzieciak żył dziś w naszej rzeczywistości, rozładowałby burzę hormonów przy pomocy filmików z Łysym z Brazzers albo przy naszych polskich swojskich podrywaczach.
No, to oświeci się ci rano, nie? Co się kurwa dzieje? Co się stało? O kurde, no chuja robię! O skurwysyn, nie, no dobra. Już ty, ty chuju, daj się kładki, kurwa! Ukradnij! Dobra, mamy go. Daj, dawaj, dawaj. Dawaj, kurwa, to jest ci zapierdolę i... i... Daj.
No to co tutaj?
Słuchaj. Ym, masz przeprosić panią tak jak prawdziwy dżentelmen, bo inaczej ci urwę łeb przy samej dupie i dam ci się nie bawić. Rozumiesz to? Co pani by chciała? Proponuję może, żeby minutkę walnął.
Niestety, czasy i okoliczności, w których przyszło żyć Branowi, zmuszają go do podglądania. Pewnego razu podejrzał parę, która nie chciała, by informacje o ich uczuciu dostały się do opinii publicznej. Próba uciszenia Brana nie powiodła się w stu procentach. Chłopak został kaleką, bez szans na zostanie rycerzem i bez szans na kontynuowanie życia podglądacza. Kolejną ważną postacią jest Daenerys Targaryen. Robert zasiadł na tronie po tym, jak odebrał go rodzinie Targaryenów. Ostatni z tego rodu, rodzeństwo Viserys i Daenerys, migrowali za morze, ale marzą o zemście i odebraniu władzy. Postać Daenerys jest bardzo popularna wśród kobiet z niskim poczuciem własnej wartości. Cicha, nieśmiała dziewczyna, terroryzowana przez brata, żeni się z nieokrzesanym, umięśnionym modelem, który uwalnia ją od Viserysa i sprawia, że staje się pewną siebie, zaradną kobietą.
Na podobnych patentach leci Zmierzch, który kochają spaczone emo panienki. Naturalnie nie porywam się na porównywanie Gry o Tron ze Zmierzchem, ale pomyślcie chwilę. Średniej jakości typiara poznaje faceta marzeń, który w ogóle nie pasuje do jej dotychczasowego świata i zmienia ją nie do poznania. A wracając do Daenerys, to w pierwszej części jej wątek śledziłem z przyjemnością. W szczególności ten końcowy twist z Mirri Maz Duur, która postanawia zabrać Daenerys wszystko. Kurczę, gdybym chciał powiedzieć coś więcej o wszystkich ważnych postaciach, ten filmik musiałby mieć spierdylion godzin, a tyle czasu nie mamy. Muszę więc pominąć póki co chłopczycę Arię, socjopatycznego Joffreya, czy upośledzonego sługę, który jak jakiś Pokémon w kółko powtarza swoje imię. Być może uda się wrócić do tych postaci przy okazji następnych filmików. Jeśli chodzi o serial, to moim zdaniem pierwszy sezon jest najlepszy, bo bardzo zgodny z książką. Przyzwoita i naprawdę dokładna ekranizacja. Następne sezony nie mogą się tym pochwalić. H B O, aby przyciągnąć i szokować widzów, wkłada często do swoich produkcji mnóstwo przemocy i seksu, łącznie z tym gejowskim. Tak jest i w tym przypadku. Twórcy serialu wprowadzili nawet dodatkową postać, prostytutkę Rose, która obsługuje naszych bohaterów. Pierwszy sezon zawiódł mnie tylko pod względem bitwy, która była pokazana z perspektywy bohatera, który na jej początku traci przytomność i budzi się po jej zakończeniu. Oczywiście rozumiem, że cały hajs z budżetu poszedł na lokalizację, aktorów, komputerowe smoki w ostatniej scenie, ale mimo wszystko trochę szkoda, że nie starczyło już na nakręcenie bitwy. Aktorstwo jest na wysokim poziomie, wszyscy świetnie dobrani. Oczywiście z całej obsady przed szereg wychodzi Peter Dinklage, który za rolę Tyriona dostał Złotego Globa. Liczba fanów Gry o Tron wciąż rośnie. Niektórzy nawet nie wiedzą, że jest to show na podstawie książki, ale i tak się jarają. Obawiam się, że jest ziarno prawdy w teorii, którą ktoś kiedyś wysnuł, że serial Gra o Tron jest oglądany przede wszystkim dla cycków i smoków.